Nie musisz być jak zupa pomidorowa. To sformułowanie zapadło mi w pamięci po jednej rozmowie z takim kolegą z meetingów. On mi opowiedział trochę swojej historii. Na przykład zaprowadził mi na nowy meeting, bo jednak się czułam niekomfortowo wchodząc na nową grupę, chociaż próbowałam tam sama wejść, nie mogłam jej jakoś odnaleźć. No to stwierdziłam i go poprosiłam o to, żeby mnie wprowadził na przykład. To jest zarządzanie sobą. I on mi właśnie w jednym z naszych rozmów opowiedział o tym, że nie musisz być jak zupa pomidorowa, czyli nie muszą cię wszyscy lubić. Mi się to bardzo sformułowanie spodobało, no bo rzeczywiście chyba większość ludzi lubi zupę pomidorową. To jest taka nijaka zupa, bo większość innych zup jest jakoś konkretnie, jest bardziej charakterystyczna i potrafią mieć może mniejsze ilości osób je kupują, czy też gotują, ale przynajmniej jak już ktoś jakąś ma ulubioną, to już rzeczywiście się trzyma tej zupy i ją robi, a pomidorówka to jest zazwyczaj taka właśnie nijaka, która no jest, bo jest. I to się bardzo wiąże z taką kwestią. Wiele osób DDA, w tym ja, bardzo stara się w czasie, jak dorasta, też w rodzinie alkoholowej się tego uczymy, żeby zadowalać innych, żeby inni byli zadowoleni z nas, żeby wszyscy mieli dobry humor, żeby byli zaopiekowani, nakarmieni i tak dalej. Żeby nie mówić, że mam dzisiaj zły dzień, że się na coś gniewam, że ktoś mnie wystawił, że ktoś mnie oszukał. Nie, trzeba po prostu być bardziej taką przyjazną osobą, dbającą o innych, która nie chowa urazy, nie mówi wiele, nie pokazuje, że ma jakieś potrzeby, która tak naprawdę mam wrażenie, że bardziej przypomina jakąś taką niewidzialną osobę, ale zarazem jednak no, dba o to przecież, żeby byli inni zadowoleni, czyli jakieś coś tam ma relacje i jednak żyje, <laughs> o dziwo. I tu mi się też przypomina inna historia moja. Mój inny znajomy, który przeszedł terapię, jest trzeźwiejącym alkoholikiem już ładnych parę lat temu. On widząc mnie w jednej sytuacji, podszedł do mnie i powiedział, Że trzeba mieć odwagę, żeby być sobą. Ja, bo on to tak często miał tendencję do tego, żeby mówić mi coś, co trafia w sedno, a co nie do końca ja jeszcze byłam chyba w stanie przyjąć. I tak mnie też to zaskoczyło, bo ja po prostu pewnej dziewczynie podałam chusteczkę do nosa, a wcześniej kiedyś z tą dziewczyną właśnie chodziłam na wspólną grupę, gdzie przerabialiśmy kroki. I ona była taką osobą, która odeszła z tej grupy, bo nie mogła się z tą grupą dogadać. No i później miałam wrażenie, że się też trochę na mnie gniewa i nie utrzymywałyśmy relacji. No i wtedy w danym miejscu się akurat spotkałyśmy po meetingu. Ja jej jakoś podałam chusteczkę i ten inny znajomy właśnie do mnie to powiedział, że trzeba mieć odwagę, żeby być sobą, żeby być prawdziwym. Ja naprawdę do tej pory chyba jeszcze tak nie do końca rozumiem, czy on zna jakiś inny kontekst tej sytuacji, czy coś się jeszcze wydarzyło, czy może rzeczywiście z zewnątrz to, co ja robię czasami dla niektórych ludzi jest za bardzo jakoś teatralne, za bardzo takie sztuczne. Ciężko jest mi to stwierdzić. Ja często na terapii powtarzałam mojemu terapeucie, że mam ogromną trudność z ustaleniem, co jest moje, a co jest rodziny. Nie umiałam oddzielić rodziny od siebie. Miałam takich wkrojonych, wpasowanych w moją tożsamość, mój charakter, że naprawdę nie byłam pewna, że jak coś mnie boli, to nie boli ich. I po prostu i na odwrót. Jak ich coś boli, to zaraz zaczyna boleć mnie. To jest przerażające, bo to właśnie też trochę objaw troszeczkę współuzależnienia, że się traci po prostu kontakt ze sobą, ze swoimi odczuciami, emocjami, potrzebami, a się żyje dla służenia innych. To jest bardzo niebezpieczne, bo jednak człowiek się w tym zatraca i teoretycznie to jest bardzo po chrześcijańsku i bardzo prawidłowo i wiele osób z tego korzysta. Niestety bardzo dużo osób korzysta z tego negatywnie i można się stać podnóżkiem czyimś. Dlatego uważajcie. Dlatego jeśli macie okazję porozmawiać z jakąś osobą, która was zna, ale taką zaufaną, z terapeutą, z którym jakiś czas już współpracujemy, czy na meetingach, czy jakichś warsztatach, gdzie macie okazję przez jakiś czas dłuższy być z różnymi osobami, To możecie się właśnie je podpytać, jak one Was odbierają. Oczywiście najlepiej to zrobić w obecności psychologa, bo żeby nie było żadnych nadużyć, żeby nie było jakichś przelanych dziwnych emocji, roszczeń i problemów, to czasami nawet bezpiecznie jest na terapiach grupowych w obecności terapeuty to przeprowadzić. Wówczas człowiek nie dość, że ma wsparcie grupy, z jednej strony jest wsparcie grupy, z drugiej może być przerażony, bo będzie się bał, że go grupa skrytykuje lub oceni, a w większości przypadków to się naprawdę nie dzieje. Tam ludzie nie przychodzą, żeby krytykować i oceniać innych, tylko naprawdę po pewnym czasie widać to, jak to grupa zaczyna równo współpracować, bo każdy wie, że jest częścią tej większej układanki i że jak kogoś boli, to i boli mnie, więc nie będzie chciał atakować spokojnie. A terapeuta jeszcze bardziej będzie dbał o to, żeby po prostu nie doszło do żadnych nadużyć. I to jest właśnie cała filozofia, żeby znaleźć tego prawdziwego siebie ja, żeby umieć powiedzieć nie, kiedy się naprawdę czuję, że nie pasuje mi to, nie odpowiada mi to, bez względu na to, jakie jest tam ogólne przesłanie, bo przecież wszyscy idą na, powiedzmy, na demonstrację, to ja też muszę. No nie. Najważniejsze, żeby zrobić coś, co jest zgodne z nami samymi, że jeśli nie czujemy się, nie mamy potrzeby, nie jesteśmy tak w to zaangażowani, to okej, to zostaniemy w domu i nie wyrzucamy sobie tego, nie wyrzucamy innym tego, co robią, tylko po prostu zajmujemy się sobą, swoimi emocjami i dbamy o to, żeby być prawdziwym w danych relacjach, bez względu na to, czy ta druga strona nas zaakceptuje, czy nie, bo musimy pozwolić innym ludziom też brać odpowiedzialność za ich emocje. Jeśli będziemy się do nich dopasowywać, to tak naprawdę w pewnym momencie wszyscy się do siebie nawzajem będą tak dopasowywać, że to nic nie będzie prawdziwe i nikt nie będzie za siebie odpowiadał. Bo już takie przeniesienie wtedy następuje odpowiedzialności na drugą stronę i to jest czasami fajne, no bo ja tak, no fajnie, wszyscy mnie lubią, ja wszystkich lubię, wszystko jest cudownie, tylko dlaczego ja wieczorem jak wracam z tych spotkań, to muszę się napić, żeby rozładować napięcie, no to chyba jednak coś jest nie tak. Dlatego warto się zastanowić i porozmawiać naprawdę z osobami trzecimi, bo my nie mamy aż takiego super wglądu w siebie. Kiedy dane osoby czują, że na przykład jesteśmy nieprawdziwe, kiedy nas o coś pytają, czy w jakiejś sytuacji konkretnej mogą przytoczyć, bo to czasami mogą być wcześniejsze sytuacje, no, dużo się rzeczy dzieje, nie każdy wszystko na bieżąco przerabia i to też jest okej.
Nie każdy na bieżąco też jest w stanie przyjąć każdą informację. No pewnych rzeczy trzeba dojrzeć i trzeba mieć to też na uwadze. Ale podejrzewam, że każdy zrozumie, że ważne jest, żeby właśnie nie być taką zupą pomidorową, że nie musimy być lubiani przez wszystkich, nie musimy wszystkim dogadzać. Ważne jest, żeby po prostu szanować siebie, dbać o swoje potrzeby, relacje, nie niszczyć, nie ranić innych, bo jak już dbamy o siebie i dbamy o swoje relacje, to będziemy automatycznie taką dobrą, pozytywną energią zarażać innych i oni też, ci pozytywni, fajni ludzie zostaną, a ci, którzy no, nam nie pasują, nie jest nam zdrowo po drodze, którzy nie mogą nas manipulować, którzy nie mogą nas oczerniać więcej, to sami się po prostu po pewnym czasie wykruszą, bo jak już nie mają odpowiedniej reakcji, to ten bodziec w końcu będzie szukał kolejnej ofiary i sobie znajdzie spokojnie. Dlatego warto zająć się sobą i przepracowaniem swoich emocji, znalezieniem swojego prawdziwego ja. Bez względu na to, czy mamy dobry czy zły dzień, warto, żeby być prawdziwym ze sobą, nawet jak jesteśmy sami, ale także jak jesteśmy z innymi ludźmi, żeby nikt nie czuł, że jest jakaś presja, jakiś fałsz, tylko żeby wszystko było tak jak najbardziej naturalne i normalne.